Antczak i Pawlenka o Zabrzu.
Sponsorem tego podcastu może być Twoja firma. Zmiany, zmiany, zmiany. Czasy i władza w naszym mieście się zmieniły, a to przekłada się na masową wymianę na stanowiskach. Lecą głowy w zarządach miejskich spółek w Zabrzu, a w ich miejscu pojawiają się nowe nazwiska namaszczone przez nową powiatową władzę. I w sumie, redaktorze, nic z tym nadzwyczajnego, bo tak się działo i dzieje w całym kraju. Niezależnie od tego temat jest poważny, bo można odnieść wrażenie, że w Nowym Zabrzu wszystko skupione jest wyłącznie na obsadzaniu stołków samymi swoimi. I nie jest to błahy temat o opuszczonych przez Zabrze żyrafach w zoo, jak wytknęła nam to jedna z naszych najbardziej wiernych i zagorzałych czytelniczek. Zgadza się, są sprawy poważniejsze, a wręcz rażąco poważne, takie jak zaciąganie kolejnych długów przez nową władzę, zwalnianie urzędników, podwyżki opłat, a nawet tłamszenie i duszenie kultury w Zabrzu. I to tej z najwyższej półki.
W tej ostatniej kwestii Nowe Zabrze planuje mocno uszczuplić i ograniczyć działalność Teatru Nowego i Filharmonii Zabrzańskiej. Jak poinformował lokalny tygodnik z naszego miasta, aktorzy w wieku emerytalnym pożegnają się z pracą. Zwolnienia mają też dotknąć pracowników technicznych teatru. Pieniędzy nie ma i nie będzie, i nie wiadomo nawet, czy w tym roku będą jakieś premierowe spektakle. Czarne chmury pojawiły się też nad filharmonikami i przez tę instytucję może przejść tsunami. Skrzydełka motyla już zatrzepotały w ratuszu, że tak nawiążę do słynnego efektu.
No tak, po co nam kultura w mieście? Po co nam teatr i filharmonia? Po co to komu? A właśnie największą głupotą tej władzy będzie zniszczenie tej najwyższej kultury. Pamiętam, jak mój świętej pamięci ojciec, artysta muzyki, filharmonik, powtarzał, że kultura jest fundamentem społeczeństwa, gospodarki, a także ekonomii. I miał w 100% rację. To właśnie kultura przyczynia się do wzrostu inwestycji i zwiększania konkurencyjności miasta, a nawet całego kraju. I wreszcie kultura stwarza warunki dla rozwoju turystyki, a Zabrze w końcu jest miastem, które na turystykę poprzemysłową postawiło. Ale po co nam ta kultura? Panie redaktorze, w końcu mniej kultury to mniej myślenia, a to się podoba każdej władzy.
No, dzielenie stanowisk w ostatnim czasie było w Zabrzu masowe. Wymieniono zarządy i rady nadzorcze w sumie w 4 spółkach. Zaczęło się od MOSiR, gdzie stanowisko zyskał wiceprezydent Rybnika. Potem przyszedł czas na Zabrzańskie Wodociągi, ZBM i Zabrzańskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej. Mają rozmach w tym Nowym Zabrzu i nie tylko tu. Pisaliśmy również o tym, że nowy sekretarz miasta, a prywatnie syn byłego prezydenta Zabrza Łukasz Urbańczyk, zyskał stanowisko w częstochowskich wodociągach. Z kolei wiceprezydent Zabrza Przemysław Juroszek jest w Radzie Nadzorczej naszych rodzimych wodociągów. Zastanawiające jest tylko to, czy Nowe Zabrze stać na zwolnienia kadry kierowniczej, która pracowała przecież na kontraktach, a ich zerwanie wiąże się z wysokimi odprawami. Widać, bogaci jesteśmy, chociaż pieniędzy nie ma i długo pewnie nie będzie.
Antczak i Pawlenka o Zabrzu.
A jeszcze kilka miesięcy temu do Częstochowy jeździła była prezydent Mańka Szulik i wielu osobom się to nie podobało, że dorabia na boku, będąc członkiem Rady Nadzorczej w tamtejszych wodociągach. A teraz co? Takie same ruchy. A tak przyganiał kocioł garnkowi podczas kampanii wyborczej. Mamy tak naprawdę nowe, stare Zabrze, bo znów są sami swoi, znów są podwyżki i znów jest zaciągana masa długów. Tak, nowa prezydent zadłuża Zabrze. Jest tylko jedna różnica. W tym nowym Zabrzu zaczyna się mówienie, że czegoś się nie da zrobić, a to i owo trzeba zlikwidować, bo nie ma pieniędzy z winy poprzedniej władzy. I ja się pytam, dlaczego przez prawie 18 lat się dało? I jeszcze jedno pytanie, retoryczne oczywiście. Czy za 5 lat przed kolejnymi wyborami prezydenckimi w Zabrzu dalej będą obwiniać poprzednią władzę? Bo moim zdaniem ludzie chyba tego nie kupią.
Jeśli tak będzie, to zgadzam się, że ludzie tego nie kupią. Ja natomiast, jak już mówiłem wcześniej, dałbym Rupniewskiej te 100 dni na pochwalenie się pierwszymi efektami jej posunięć, a to już za niedługo.
No tak, 7 sierpnia miną 3 miesiące jej urzędowania, więc pod koniec sierpnia będzie można już jej pierwszą laurkę wystawić, ewentualnie wręczyć order z kartofla.
Pewnie dużo więcej będzie można zobaczyć i ocenić po roku. Ja to nawet te ruchy rozumiem, bo przykładowo jeśli chodzi o zwolnienia, to mamy w Zabrzu bardzo przerośnięty aparat urzędniczy. Mam tylko jedną uwagę. Jeśli coś, nawet w zawoalowany i bezpieczny sposób sugeruje się wyborcom, urzędnikom, a urzędnicy odczytali te sugestie tak, że masowych zwolnień w urzędzie nie będzie, to teraz, kiedy jednak są, będzie trzeba ponieść konsekwencje tej gimnastyki słownej. Ludzie po prostu nie cierpią takiej retorycznej asekuracji, żeby nie powiedzieć mocniej.
Ale panie redaktorze, przecież Rupniewska w kampanii broniła się przed oszczerstwami, że podobno ktoś miał powiedzieć, albo nawet ona sama, że zwolni wszystkich pracowników urzędu po dojściu do władzy.
No właśnie, gdyby logicznie podejść do wypowiedzianych słów Rupniewskiej z filmu, kiedy odnosi się do tej sprawy, to jest zupełnie uczciwa, przecież nie zwolniła wszystkich i nawet gdyby został tylko jeden urzędnik, to dalej mówiłaby prawdę. Przypomina mi się tutaj paradoks łysego z zajęć logiki na studiach, a tam można było dojść do wniosku, że facet z jednym włosem na głowie nie jest łysy. Na tej zasadzie ręce polityka są czyste, no bo słowo nie zostało złamane, tylko wyborca czuje się jakoś tak chyba lekko oszukany, podobnie jak klient w banku, który nie doczytał niuansów zapisanych małym druczkiem na ostatniej kartce umowy. No ale wróćmy do tematu zadłużania. Przypominamy, że w ciągu ostatnich 2 miesięcy Nowe Zabrze wyemitowało obligacje na kwotę 110 milionów złotych, a chodzą pogłoski, że są chęci na kolejne, choć tu, kiedy próbowaliśmy je zweryfikować, nie potwierdzono nam tego. Jak żyć, redaktorze, kiedy w skarbcu pustki?
Rozumiem, że to pytanie do mieszkańców Zabrza, bo sami swoi z hrabiowskiego dworu w Zabrzu na razie radzą sobie chyba świetnie. I co istotne, redaktorze, co istotne, starają się jak tylko mogą, żeby nie zapominać o mieszkańcach naszego miasta i żeby być blisko tych mieszkańców jak najbliżej tylko się da. Dlatego prezydent Rupniewska i jej świta zafundowali tym mniej zamożnym Zabrzanom niemałą podwyżkę czynszów w mieszkaniach komunalnych i socjalnych. Niedokarmione żyrafy przy czymś takim. Pikuś.
Ament.
Sponsorem tego podcastu może być Twoja firma.